Cześć, tu Szymon ze szkoławygrywania.pl, popraw jakość życia. W tym wideo pogadamy o jednej rzeczy, która jest mega prosta i mega ważna w kontekście tego, jak unikać problemów oraz jak być najlepszym. Jest to prosta i nawet łatwa zasada, a pomimo tego prawie każdy o niej zapomina. Zapraszam do oglądania. Ta zasada jest wykorzystywana przez wielu wielkich ludzi. Przykłady to Warren Buffett, czyli jeden z najbogatszych ludzi na świecie, Floyd Mayweather, czyli bokser, który wygrał 50 walk i jest niepokonany, Thomas John Watson Sr., czyli założyciel IBM-a. A o co chodzi w tej zasadzie? Najpierw zacznijmy od cytatu, który łatwo pokaże, o co chodzi. Nie jestem geniuszem. Jestem dobry w kilku małych obszarach, ale cały czas trzymam się tych obszarów, mówił Thomas John Watson Sr. Zobaczmy, co Warren Buffett powiedział do swoich inwestorów w 1996 roku. To, czego potrzebuje inwestor, to umiejętność dobrej oceny wybranego biznesu. Zwróć proszę uwagę na słowo wybranego. Nie musisz być ekspertem w każdego rodzaju biznesie. Nawet nie musisz być ekspertem w kilku. Wystarczy, abyś znał się na jednym i trzymał się tego kręgu kompetencji. Rozmiar tego kręgu nie ma znaczenia. Jedyne, co ma znaczenie, to żebyś znał jego granice i się ich trzymał. To samo dotyczy się Floyda Mayweathera. Gość poświęcił się boksowi i tylko tej dyscypliny się trzyma. Ma bardzo mało widowiskowy styl i tylko tego stylu się trzyma i tylko w nim odnosi sukcesy i dzięki temu jest niepokonany od 50 walk i pewnie już żadnej walki nie przegra, bo ma już 45 lat i przy okazji jest najbogatszym bokserem, jaki istniał, walcząc mało spektakularnie i w mało popularnej kategorii wagowej. Myślę, że po tych dwóch cytatach już wiesz, o co chodzi. Chodzi o krąg kompetencji. Przez całe swoje życie budujemy przydatne umiejętności w wybranych obszarach życia. Niektóre z nich zna każdy. Na przykład każdy z nas umie żyć w Polsce, w polskim społeczeństwie, umiemy zrobić zakupy w sklepie i pójść do fryzjera. A niektóre umiejętności niekoniecznie są znane każdemu. Na przykład nie każdy umie obsługiwać maszyny CNC lub programować w języku programowania Scala.
I pracując jako operator CNC, widzimy, jacy klienci przyjeżdżają. Widzimy, na czym firma zarabia, jak zarabia oraz która firma robi dobrą robotę, a która firma nie za bardzo. W momencie, gdy byśmy chcieli założyć firmę, która wykonuje pracę na maszynach CNC, to mniej więcej wiemy, co trzeba robić. To samo tyczy się inwestowania, czy to w akcje, czy firmy różnego rodzaju. W momencie, gdy mamy zainwestować w akcje jakiejś firmy, to wiemy, które firmy pracują na maszynach CNC i są spoko, a które lepiej omijać szerokim łukiem i tam nie inwestować. Można nawet pójść o krok dalej i w momencie, gdy mamy zainwestować w firmę, która produkuje maszyny CNC, to wiemy, która maszyna jest najlepsza i która ma dobrą cenę. Wiemy, które maszyny firmy chętniej kupują, a które kupują z mniejszą chęcią. No i właśnie o to chodzi. Chodzi o to, że nie musimy inwestować we wszystko. Nie musimy się znać na wszystkim. Skupmy się na swoim kręgu kompetencji, a resztę odpuśćmy, bo nie ma sensu się na tym skupiać. I weźmy jakiś mocny, jaskrawy przykład, który ci pokaże, że to wszystko ma sens. Powiedzmy, że prowadzisz zakład pogrzebowy. Znasz się na trumnach, na tym, jak przygotować nieboszczyka do ostatniej drogi. Na tym znasz się najlepiej. Ale okazuje się, że prowadzenie zakładu pogrzebowego to nie tylko tak zwana praca operacyjna. Za tym kryje się jeszcze masa innych rzeczy, na których się nie znasz zbyt dobrze. Przykładowo, nie jesteś zbyt mocny w kontaktowaniu się z rodziną zmarłego, czyli w naszym przypadku z klientem. Kiedyś trafiła się sytuacja, gdy palnąłeś coś niepoprawnego, pogrążona w żałobie rodzina się obraziła, a ty nie zrozumiałeś w ząb, o co chodzi. Obecność ciał ludzkich nie robi na tobie żadnego wrażenia i stwierdziłeś, że przyjmowanie klientów w kostnicy to bardzo dobry pomysł, bo przecież to każdego tak samo nie rusza, tak samo jak ciebie. Kolejny przykład to pobieranie pieniędzy od ZUS. Bardzo często jest tak, że za ostatnią drogę nie płaci rodzina ze swojej pensji, tylko opłaca to Zakład Ubezpieczeń Społecznych. Nie wiem, czy do końca tak jest, bo nigdy nie prowadziłem zakładu pogrzebowego, ale załóżmy, że tak jest dla potrzeby przykładu. Dla ciebie te wszystkie papierologie to czarna magia i szczerze mówiąc nieraz zdarzyło się, że poprowadziłeś pogrzeb, ale pieniędzy należnych nie potrafiłeś ściągnąć. Kolejna rzecz to rozliczenia ze skarbówką, szeroka rozumiana księgowość i tak dalej. Ni w ząb się na tym nie znasz. Rozliczanie tych wszystkich papierów często zajmuje ci kilka dni, a potem jeszcze ci nieszczęśni urzędnicy, żeby nie nazwać ich bardziej dosadnie, czepiają się ciebie jako Bogu ducha winnego człowieka i żądają od ciebie masy podatków. Na pogrzebie, na czysto po odcięciu wszystkich kosztów wyszło ci, powiedzmy, że zarobiłeś 500 zł i teraz nagle skarbówka od ciebie chce 700 podatku od tej usługi. No i jeszcze te nieszczęsne samochody.
Są strasznie drogie. Żeby kupić nowe auto, to należy wyłożyć roczne dochody zakładu. Kogo na to stać? Abstrahując od tego, że marek tych aut jest masa i ciężko jest wybrać taki, który będzie nam dobrze służyć. Myślę, że już mniej więcej rozumiesz, o co mi chodzi w danym temacie. Prowadząc taki zakład, możemy się skupić w 100% na swoim kręgu kompetencji, czyli na trumnach i przygotowywaniu nieboszczyków. Kontakty z ZUS oraz rozliczenia pozostawiasz księgowej. Kontakt z klientami, komuś, kto posiada więcej ogłady, a auta i ich obsługę to księgowa doradziła ci się, że jest coś takiego jak leasing i nagle stać cię na nowe auto. Klienci nagle zaczynają doceniać to, że są przyzwoicie obsługiwani i zaczynasz się zastanawiać nad budową kolejnego zakładu w innym mieście. No i pewnie pomyślałeś, super, fajnie, ale ja nie prowadzę zakładu pogrzebowego. Ba, nie prowadzę nawet własnej działalności gospodarczej, więc na cholerę mi takie koncepcje. No i tutaj się, mój drogi kolego, mylisz, bo stosowanie tej zasady odnosi się nie tylko do inwestowania czy prowadzenia własnej firmy. Ta zasada odnosi się do każdej dziedziny naszego życia. Oddajmy na chwilę głos kolejnemu miliarderowi i serdecznemu przyjacielowi wcześniej wspomnianego Warrena Buffetta, czyli Charliemu Mungerowi. Musisz umieć określić, w czym jesteś uzdolniony. Jak będziesz grać w grę, gdzie inni są uzdolnieni, a ty nie, to niestety, ale przegrasz z tymi ludźmi. I tego jestem niemal pewny. Musisz rozpoznać, gdzie jesteś dobry i tylko do tego dążyć i tego się trzymać. Jak chcesz być najlepszym graczem tenisa ziemnego, to musisz spróbować, ale jak nie masz do tego talentu, to jesteś w beznadziejnej sytuacji. Ale jak chcesz zostać najlepszym hydraulikiem w swoim mieście, to masz szansę podziałać, bo szanse na to, że ktoś się tutaj bardzo mocno stara i cię przegoni, są o wiele mniejsze. I tutaj wystarczy głównie chcieć nauki i mocnej dyscypliny. Każdy może odnieść sukces w życiu, trzymając się kręgu kompetencji, który jest dla niego odpowiedni. Wystarczy, że będzie się ta osoba rozwijać poprzez ciężką pracę. Zgadzam się z Mungerem w 100%. Nie potrzeba talentu, żeby dobrze sprzątać i prowadzić super firmę sprzątającą. Albo nie potrzeba talentu, żeby być super stolarzem. Tutaj raczej powinna wystarczyć ciężka praca. Dlatego określ swój krąg kompetencji i się jego trzymaj. Cała reszta powinna być z dala od tego, co ty chcesz robić. I pamiętaj, nie jest grzechem powiedzenie, że czegoś nie wiesz. I tutaj idealnie wpasowuje się schemat myślenia, o którym bardzo często powtarzam. Bardzo często ja, ale też inne osoby, które trudnią się doradztwem w branży rozwoju czy biznesu, powtarza jedno trzywyrazowe stwierdzenie. Eliminate, automate, delegate.
Dla wszystkich zadań, które musimy wykonać, a nie są z naszego kręgu kompetencji, możemy zastosować tę zasadę. Na pierwszy ogień idzie eliminate, czyli eliminacja. Jest to pierwsza koncepcja w kontekście tego zadania. Zadajemy sobie pytanie, czy coś się stanie, jeśli w ogóle nie wykonam tego zadania? Jeśli zadanie jest mało ważne, to możemy te zadanie po prostu wywalić. Automate, czyli automatyzacja. Kolejna koncepcja to automatyzowanie zadania. Jeśli dane zadanie wykonujemy kolejny raz i wydaje się ono powtarzalne, to super sposobem jest automatyzacja. Jak dany produkt może spakować robot, albo wysyłka maila do klienta po zamówieniu może być automatyczna, to warto jest stworzyć skrypt, który to za nas wykona, a my mamy luz psychiczny. Delegate, czyli oddelegowanie. Jeśli zadania nie da się wyrzucić, a i nie jest ono do wykonania przez maszyny, to najlepszym sposobem jest oddelegowanie tej pracy. Dobrym przykładem są księgarnie internetowe, które cały proces wysyłki mają oddelegowany do firm zewnętrznych. Jest to połączenie automatyzacji z oddelegowywaniem. Automat przetwarza zamówienia i przekazuje je do firmy zewnętrznej, która wysyła książkę do klienta. Osoba, która jest właścicielem księgarni, na dobrą sprawę stworzyła system, a potem nie robi już nic. No oczywiście poza doglądaniem, czy wszystko działa. No ale niestety, jeśli zadania nie da się wyeliminować, ani zautomatyzować, ani oddelegować, to zostaje nam wykonać je samemu. Ale miejmy nadzieję, że to zadanie pozostanie w Twoim kręgu kompetencji. I to było na tyle, jeśli chodzi o to wideo. Gorąca prośba ode mnie. Pomóż mi wypromować ten kanał na YouTube. Daj jakąś łapkę, napisz fajny komentarz. Ciebie to nic nie kosztuje, no poza paroma sekundami czasu, a dla mnie wiele to znaczy. Dodatkowo standardowo przypominam o tym, że na szkolawygrywania.pl/lista możesz dołączyć do newslettera, gdzie wysyłam materiały premium co niedziela. Te materiały są wysyłane tylko raz, potem można je zakupić jako zbiór e-maili na szkolawygrywania.pl/shop, więc po co masz za to płacić, jak możesz dostać je za darmo. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!